Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry Black Mesa. Jak pamiętacie, troszkę się tu kręcimy wokół tego silosa. Dostaliśmy coś a la C4, chociaż nie wiem za bardzo, co z nim zrobić. Krucho mamy z życiem. Amunicja tak samo. No cóż. Zaraz na wyjściu mieliśmy tego pięknego świniaczka. Co jeszcze pamiętacie? No ale dobra. Idziemy dalej. Nie wiem za bardzo, czego możemy się spodziewać. Wow, ale nas rzuciło. No niestety, no naprawdę nie wiem, co tu może nas czekać. A to się dowiemy w przyszłości pewnie. Niedalekiej. Okej, trochę ammo wypadło do karabinu. Powtórzą się. Wypadło nam trochę ammo do karabinu. Do pistoletu też dziś nam wypadło. No dobra, na razie biegamy ze strzelbą. Serio? Da się jakoś załatwić bez... Bo one pewnie śpią. No to cóż, rewolwerem. What? No cóż. Nie wiem za bardzo, czemu nie trafiłem. Troszkę wyglądało, jakbym je obudził. Aniżeli trafił w nie. Okej, troszkę medykamentów dla nas. Miodzio. No jak nie, jak WD 43. <laughs> No ale 40 to jest w oryginale. Chyba że są różne modele, to nie wnikam. No serio? O Boże. Mhm. Znowu życie, fajnie. Chociaż nie za fajnie. Przepraszam, poprawię się. Czemu nie za fajnie? To źle wróży. Coraz częściej to źle wróży. Chyba musimy iść tamtędy.
Troszkę amunicji. Dobre i to. Wszystko do strzelby. Niestety. To nie wiem, nie za bardzo nam się opłaca niszczyć te wszystkie coś, wciągarki. Przenośne dźwigi. Okej, jakaś winda jedzie. Możesz ty. Dzięki Bogu, że człowiek ma czasami refleks. Bo to byłoby złe. Aha. W tle oczywiście karetka. No wybaczcie za to. I sądzę, że zaraz będziemy mieli loading. Albo i nie. Okej. O, shit. A nie, zginę marnie.
Power dropping. Medical attention.
O, ty w mordę jeża.
Warning. Vital signs critical.
Tyle życia nam zostawili.
I believe this will make for a notable paper, don't you? I hope no one expects me to go start the generator. Smithers went down there and never came back.
Daj mi więcej życia.
Once that creature is out of the way, we can make our escape through the old rail tunnels. I hope those guards made it to the fuel annex.
No dobra, idę sam. Skoro nie chcesz pomóc. To źle wygląda. Bardzo źle. O nie.
Power 15%.
O. No cóż, powtarzamy czynności, jeszcze raz zapisujemy. Zapiszemy sobie, a co?
To mi źle wygląda. Jesteśmy na dnie silosa. What? Serio? Puść mnie. Myślałem, że nie wpadnę w to. Że się nie załapię. No ale jednak. O! Znowu! Serio. Uwierzcie mi to przez przypadek. O, to może najpierw tutaj.
This is my hiding spot, and I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away, and don't tell anyone I'm here.
No. Spoko. Coś włączyłem. Tobie to rzucimy granata, co? Lubisz granaty? Chyba zdechło. No raczej. Chciałem powiedzieć, że zabiłem kolesia, ale spoko. O, raczej musiał nie żyć, by nie wytrzymał z tym tutaj czymś. Oj, krzesełko. Blokujesz mnie. Okej. Co dalej? Na dół? No to na dół. Tak mi się zdaje, że na dół. Nie wiem. Zapiszmy. Oj, chyba na dół. Ła, co to było?
No te świniaki nie są fajne, bo jak nagle zaczną wyskakiwać z tym swoimi czymś. O, zgliczowałem beczułkę. Otwieraj z drugiej strony. Przydałoby się wyjść. Czyli tak, szliśmy dobrze. A, wiem, czemu tak się ścięło, bo ten świniak rozwalił kartonik. Weź może rewolwer. Tam coś znowu jest.
Excellent. Someone has restored all power. We'll have the engine up again in no time.
No i co dalej, ziomuś? Ja nie wiem, co dalej. Co do góry? Patrzcie, drabinka się tworzy. O, koniec akurat. W którą stronę my wtedy szliśmy? Stąd chyba. Chyba stąd szliśmy. Chyba na pewno. No, mamy i świniaka. No ale kurczę, co dalej? Co dalej? Jak żyć? Co mam tu dalej robić? Mój umysł jest za mały na takie twory. W samolocie go away. Hałasujesz. Dobra, wyszliśmy. O nie! Serio? Dobrze, że zapisałem. Co, za szybko wyskoczyłem? Czy tu nie ma powrotu? Ej! To było chamskie, odbiłem się od ściany. Serio? Tam naprawdę nie ma powrotu stąd?
Wiecie co? Ja spróbuję. Jeśli mi się uda przeskoczyć, to wrócimy. Okej, jestem. Nawet muza się włączyła. Nie wiem, co dalej. Serio, ja nie wiem, co teraz. Tu jest drabina. A wszystko tutaj nawala. Tam jest drabina. Nie uda nam się, ale warto spróbować. What the hell? Nie możemy tam wejść. Serio? Do góry mam wrócić? No fuck. Ciężko tutaj się biega, bo nie widać za bardzo, gdzie można pobiec, w którą stronę, czy w lewo, czy w prawo. Au. No super, jeszcze źle pobiegłem. Tak, to na pewno tu musieliśmy wrócić. Mamusiu, czemu ja muszę się z tym męczyć? O, no i znowu w drugą stronę, no. Wyjaśni mi to ktoś? W prawo. Źle. Serio? Kółeczko zrobiłem? Tu w prawo. Dajcie żyć.
You know where to find me.
Żegnaj. Gnoju mały. No, może nie aż taki mały. Ej.
Well, I guess it's true. If it bleeds, you can kill it.
No, też tak myślę.
I'll secure this area.
I co dalej? Aha, tam na dół pewnie mam iść. O, żeż ty. Dajcie życie! Ja mam 9 życia. W końcu mogę tu się rozejrzeć. To już coś. Postępy. Cóż, nie chcę się zabić, to nie będę skakał. Hops. Kolejne wczytywanie za nami. Idziemy dalej. Teraz tam jest ciemno, a tu jest widno. Czary, mary. O, żeż ty. O, to duże było. Hops, has. Ohoho! Nie tylko on tu był. Chyba musimy popływać. Chyba tak. Oho. Wybaczcie za Steama. No cóż. Teraz bynajmniej wiecie, że mam znajomych na Steamie. Nie wiem gdzie. Ej! No serio? Tak szybko to minęło. Wypływaj. Ej, no kurde, gdzie ja mam iść? Jestem w kropce. Muszę się dobrze rozejrzeć, wiecie? No wy na pewno wiecie. Tylko ja, czopek, nie wiem, gdzie jest wyjście. Gordon. Przydałaby ci się lekcja pływania. No, zobaczcie, odbija się lampa, ale wyłączona.
<laughs> Kurde ludzie, no nie będziemy tak krążyć chyba, co? To co, robimy małe cięcie? Jeszcze się przypaliłem. No dobra, ludzie, to zrobimy małe, małe, małe cięcie i wrócimy, jak już odnajdę przejście. Okej, no to jestem. Super dużo życia mam. Jak się tutaj dostać? Nurkujecie aż praktycznie na sam dół, poza tą drugą kopułę. I jeśli spojrzycie zaraz przy ścianie w górę, to będziecie mieli taki właśnie jakby silosik drugi w środku. Jeszcze mogę nawet wam pokazać. Stamtąd trzeba wypłynąć. No ale dobra, tu nic nie ma, widzę. Może coś jest. Sprawdzamy, no życia nie mam, to jest pewne. O, tak, dobra. To schodzimy na dół. Najpierw życie. Dobra, zbroj. Zbroi pewnie będzie 50. Chociaż nie. Pewnie 75 i 57 życia. Łącznie. No i to było na tyle stąd. Teraz idziemy po rurach. Dobra, zapiszę. To wiecie, te kurki dziwnie wyglądają. Hops. Serio, to jest takie trwałe? No pewno nie. A, kurde.
Warning, hazardous radiation levels detected. Vital signs are dropping.
Wow. Grubo. Duży silos. Co ja... Aha, dobra. Mniejsza o to, co ja pokręcam.
O, tu nic nie ma. No dobra, no to to jest to. Yeah, zapiszmy. Jaką mamy czasówkę? No jeszcze chwilkę można zagrać. Kolejne wczytywanie. To już nam sugeruje, że powinniśmy kończyć. No ale dobra. FA. Spoko. Rurka się urwała, jak słodziaszny. A ty.
Minor lacerations detected.
No dobra. Tak więc. To, co czyha się za nami, <laughs> to, co czyha na nas przed nami. Okej, to są te miny takie, które się lepi na ścianę. I wtedy co? Wtedy jak ktoś na nie wpadnie, to one wybuchają i mamy przeciwnika z głowy. Ale dobra, co chciałem powiedzieć? Że w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Skończymy z naszym nowym sprzętem. Prawie jak kamera. Trochę dziwnie, bo Gordon się nie odbija w tym. Interesujące. Ale dobra. Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym materiale. Zobaczymy, co tam czeka na nas. What the hell?
Minor lacerations detected.
Pewnie się gdzieś tu zablokował. Dobra, tak więc <laughs> w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa!